Jak się masz, kochanie, jak się masz? Idziemy, idziemy.
Wyście do Solidarności nie należeli. Jesteście w ogóle porządnym człowiekiem.
A co pan myśli? <laughs> Że mnie to tak cieszy, ta moja robota, co? <laughs> Że to w ogóle mnie nie rusza?
Wcale nie jestem porządnym człowiekiem w ogóle. Ja na przykład lubię wypić sobie. I to tak tego, tak wie pan, że ja o świecie nic nie wiem.
Ja już mam niebiesko w oczach.
Ja to się ostatnio dowiedziałem, że pan tak nie za bardzo w ostatnim czasie to się z żoną wiedzie.
Chleje. A na dodatek ciągnął mnie do pracy w milicji.
Nigdy nie wierz czerwonemu. Czerwony a Lucyfer to jest jedno i to samo.
Na 10 lat za ulotki albo za udział w demonstracji to jest...
A, na to to już nie mamy wpływu, panie Ryśku.
Gdyby każdy robił to, co do niego należy, ZOMO czy SB nie byłyby potrzebne.
Wszystko jest kloaka! Haziel!
Właśnie.